Hej widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Zostań dziurą i sobie dzisiaj gramy. Już na start jesteśmy. Podgłoszę sobie tę muzykę. No jest Hmm. Nie. Nie. Dobra, co dzisiaj robimy? Kradzież nagrody. Ej. Nie mogę wziąć nagrody. O, te dźwięki denerwują. Wszystko znika. No. Jedziemy. Jedziemy, nie śpimy. Bo trzeba. On nie umie tutaj jechać tu. Dobra, jedziemy sobie. Idziemy sobie z dużą prędkością, ale jeszcze nikt nas nie rozwalił. Ej, plus. O! Ja gram w trybie offline, no to, to i tak mi nikt nie przeszkadza. Bo sam na serwerze jestem po prostu. Musimy go przyspieszyć. On do mnie. Tutaj zobaczymy. On ma troszeczkę mniej. Aha, nie zabił. To chyba się znowu żegnamy. Już nigdy więcej nie będę nagrywać. Pozdrawiam tego kolega. I on nawet nic nie robi. Hmm. Teraz to jest, jest ostatni film. Mam już tu dość, bo ja nie będę już nagrywać. Jezus, jak mi YouTube nie zostawi spokój tu. Ale czasami będę shorty nagrywać tu, bo Ja mam już tu dość, bo ja nie będę taki cwany, żeby być przegrywem, bo ja mam już dość nagrywaniem. Jak YouTube nie zostawi spokoju, niech kajzerka nie pisze, że nie odchodzisz, bo ja będę już na zawsze odchodzić, bo to jest już ostatnie nagranie, jakie wam nagram tu, bo ja będę shorty nagrywać tylko, bo ja będę tylko shorty nagrywać, bo ja nie będę ciągle nagrywać filmach, bo jest mało wyświetleń, no ja mam już z tego dość. Będę shorty nagrywać tu, tylko shorty, ale będę już z filmami odchodzić tu, bo tak ma być. No jakby ktoś chciał coś od mnie, odchodzę, dopóki kajzerka nie zainstaluje moją ulubioną grę, którą właśnie grałem nieraz. Ale je usunie losową grę i jej zainstaluję moją ulubioną grę, bo ja mam już dość, kiedy kajzerka nic nie dodaje w filmach swoich. Tutaj może kajzerka zmieni zdanie i, i, i zainstaluje, bo tam ma dużo rzeczy do zrobienia tu i jak kajzerka jak tą grę zainstaluje, to je to nagra. No, bo ja mam już dość wszystkiego, bo ja mam już dość tutaj, bo ja mam już dość tutaj, bo nawet jestem offline, aby kajzerka nie wiedziała, bo ja już muszę kończyć i już nigdy nie nagram wam, bo ja mam dość, bo ja mam dość już tutaj, bo ja mam dość.
Dobra, idę tutaj zobaczyć. Faktycznie kurtka tylko była tak zawieszona. Fajnie, a to prawda, że tutaj w szkole drugie
Poszłem przyszło fajnie w biuro jeszcze. No trzeba przyznać, już lepiej niż chyba w Niemczech. No gdzie jak tu pracuje w biurze tutaj gdzieś, oni są samochód mają, nie są
Ja rozumiem, że wyjeżdżać z tego miasta. Można powiedzieć sobie, ogólnie w Polsce, no bo dla totalnie się tutaj nie wyjechał.
To jest takie najważniejsze dla mnie, żeby zachować i nie wyjeżdżać z jakiegoś innego miasta.
To jest dobre miejsce do życia, czy tu się dobrze żyje, czy
Odchodzę, dopóki kajzerka nie zainstaluję moją ulubioną grę. Jak coś zrobi, no to kajzerka tak, abyś tutaj. Jak nie nagrasz, no to ja już odchodzę na zawsze. Abyś wiedział na zawsze. Już mnie tutaj nie ma. Moja mam dość tu, bo ja nie będę nagrywać, dopóki ty, kajzerka, nie zainstalujesz moją ulubioną grę, czyli wyścigówki, który nieraz gram na live'ie, bo ja już muszę kończyć tutaj na zawsze tutaj. Ja mam dość i usunę ode mnie, bo ja już odchodzę, bo ktoś od Ciebie kajzerka musi oddzielić ode mnie, bo ja już znikam na zawsze i będę ciągle w trybie offline, bo ja mam już dość.
Rising ocean temperatures and rising sea ice lead to sea ice lounging, impacting krill and primary consumers.
No chyba, że ty zmienisz zdanie i, i zagrasz w moją ulubioną grę.
This decline pressures penguins, seals, and orcas, unbalancing the ecosystem.
I,
Scientists predict without timely action, Antarctica could hit a tipping point by two thousand fifty when marine ecosystems can no longer sustain biodiversity.
i jeszcze nagrasz tu, bo ja muszę już kończyć. No papa, widzowie, już na zawsze.